Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na obejrzenie materiału, w którym pokazuję, w jaki sposób to oto pomieszczenie przygotowuję do użytkowania. Przede wszystkim jak kładę płytki glazury na ścianach oraz w jaki sposób radzę sobie z problemem wystających z podłogi sześć centymetrów od ściany rur doprowadzających ciepłą i zimną wodę oraz odprowadzających kanalizację. Dlaczego to jest problem? Dlatego, że trudno byłoby, gdybym zostawił te rury, trudno byłoby te szafki dosunąć do środka. Co zrobiłem? Mam nadzieję, że zobaczycie w materiale. Chciałem was, Wam również pokazać, w jaki sposób poradziłem sobie z przełożeniem w inne miejsce gniazdka elektrycznego, które wstępnie było położone w takim miejscu, które nie do końca mi odpowiadało. Nie obędzie się również bez dramaturgii, dlatego że okazało się w trakcie nagrywania tego filmu, tego materiału, że tutaj w tej kuchni były pewne błędy konstrukcyjne związane z tym oknem, które są za mną. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego niektóre płytki musiałem po założeniu, po przyklejeniu, po kilku dniach odrywać, jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego to zrobiłem, to zapraszam Was serdecznie do obejrzenia. Mam nadzieję, że ten materiał będzie interesujący, a szczególnie dla tych osób, które, tak jak ja, amatorsko, po godzinach, niekoniecznie fachowo, ale własnymi rękami, będą chciały podobne prace wykonywać u siebie, w domu albo w mieszkaniu. Zapraszam serdecznie do obejrzenia. Po zagruntowaniu ścian i sufitu wymierzyłem na ścianach poziom dla listwy podpierającej płytki od glazury. Na tej listwie, którą teraz przybijam, będzie opierała się ta pierwsza dolna warstwa płytek. Tutaj możecie zobaczyć pierwsze przymiarki. Druga i trzecia. I tak w koło. Na wszystkich, tak praktycznie mówiąc, czterech ścianach. Rury doprowadzające ciepłą i zimną wodę do umywalki oraz odprowadzające zużytą wodę początkowo wychodziły z podłogi i były na zewnątrz ścian poprowadzone do góry. Nie podobało mi się to, dlatego że wiedziałem, że takie usytuowanie będzie w przyszłości problemem do zamontowania szafek kuchennych. Dlatego też zostały wykute bruzdy i w te bruzdy włożyłem te rury. One były na tyle giętkie i elastyczne, że można je było podwinąć i włożyć do środka. Po włożeniu oczywiście trzeba było je zakleić, co też uczyniłem zaprawą klejową.
Czasami trzeba było jeszcze poprawić młotkiem, aby ta rura mogła się całkowicie schować do środka. Gdy zaprawa powoli wysychała, postanowiłem, że w tym czasie będę już przycinał płytki. Do tego celu używałem takiej zwykłej piły z obrotową tarczą okrągłą do cięcia glazury. Wyszło trochę nierówno, więc postanowiłem to poprawić. Ale jak się zaraz okaże, to wyrównanie okazało się zupełnie niepotrzebne. Dlaczego? Doszedłem bowiem do wniosku, że lepiej będzie schować te krawędzie płytek pod osłony kontaktu. Odkręciłem więc te kontakty, osłonki wcześniej zdjąłem i musiałem przyciąć płytki od nowa. Tym razem odcinania było już zdecydowanie mniej. Płytki teraz będą schowane pod kontakty. Gdy już miałem wszystkie cztery płytki naokoło tego potrójnego kontaktu wy-, wycięte, przygotowane, to zabrałem się za przygotowanie zaprawy klejowej. Ostatnie sprawdzenie i jedziemy z koksem.
Szpachelką nakładam zaprawę, tak żeby równomiernie rozłożyć na całej długości, szerokości płytki, a następnie grzebieniem. Nie pamiętam już, jaki to był rozmiar, może czwórka, może szóstka. Grzebieniem zaznaczałem rowki i teraz wystarczyło tylko włożyć taką płytkę pod kontakt, docisnąć i przykleić. Teraz druga. Pierwsze cztery płytki już prawie przyklejone. I wydaje mi się, że takie rozwiązanie, kiedy to płytka jest całkowicie przykryta przez kontakt, przez te osłonki kontaktu, to jest lepszym rozwiązaniem niż gdyby płytka dochodziła do tych odsłonek i była delikatna przerwa. Dajcie znać w komentarzu, czy też tak uważacie. Co jakiś czas należało wziąć poziomicę i sprawdzić w poziomie, w pionie, czy te płytki są równo położone.
Płytki dobijałem do ściany takim gumowym młotkiem. Czasami jak mi się nie chciało tym młotkiem, to dobijałem ręką. Ale ten młotek jest użyteczny. No i znowu poziomica. Wasserwaga. W poziomie, w pionie. Trzeba tego pilnować. Jedna mała ścianka, ta po lewej stronie okna, już zrobiona. Czas zabrać się teraz za ściankę po drugiej stronie. To, na co zwracałem szczególną uwagę, to nauczony smutnym doświadczeniem systematyczne mycie narzędzi.
Kończę kolejną ściankę i wydaje się, że to już jest koniec prac związanych z kładzeniem glazury w kuchni. Ale tak się tylko wydaje. Widzimy teraz krótką panoramę kuchni w całej swojej okazałości z przyklejonymi płytkami glazury. Widać też zamurowane przejście do salonu, które wcześniej zamurowałem. Resztkami kleju wyrównuję ubytki w ścianie i teraz widzicie, że te wszystkie rury, które wystawały na zewnątrz, będą teraz ładnie w tej ścianie schowane. Dzięki temu szafki będziemy mogli dosunąć do całej ściany. Zaprawa powoli schnie. Widzicie to? W tym momencie powinna się zapalić czerwona lampka. Tego trójkącika nie powinno być. Ale póki co przechodzimy na lewą stronę. O, i to gniazdko nie podobało mi się, że jest w tym miejscu. Dlatego też kontakt przeniosłem na sąsiednią ścianę. A przy okazji rozdzieliłem go na trzy odrębne gniazdka.
Po przygotowaniu już otworów i bruzdy trzeba to było zagruntować. Co z tym oknem? Katastrofa! Okazało się, że jeden z glifów przy oknie był ścięty odwrotnie i musiałem to poprawić. Niestety. Wiązało się to ze zdjęciem położonych już płytek glazury. A taki byłem z nich dumny. Gdybym te płytki zostawił, to nie mógłbym później dosunąć blatu nad szafkami kuchennymi do okna. Glify, czyli przypominam te pionowe ścianki, powinny zwężać się przy oknie i rozszerzać do wewnątrz pomieszczenia. Dzięki temu do środka wpada więcej światła, a u mnie z prawej strony było na odwrót. Zdjąłem również parapet. Kolidowałby bowiem z przyszłym blatem kuchennym.
Postanowiłem te zerwane płytki odzyskać i ponownie je wykorzystać. Szparę przy oknie zaizolowałem styropianem, a następnie po gruntowaniu całość wyrównałem zaprawą. Na wstępnie wyrównane glify położyłem gładź szpachlową. Powtórka z rozrywki. Drugi raz w tym samym miejscu kładę te same płytki.
Kolejna krótka panorama, ale tym razem już z poprawionym glifem, zerwanym parapetem, drugi raz nałożonymi płytkami, jak również z przeniesionym kontaktem na drugą ściankę. Przyszedł czas na fugowanie. Zwróćcie proszę uwagę, że faktura tych płytek nie była klasycznie gładka, lecz wręcz przeciwnie, wyjątkowo wzorzysta. Było wyjątkowo dużo wzorów i dlatego też starałem się tą fugę wciskać dokładnie w szpary. Starałem się nie rozprowadzać tej fugi po całej płytce, tylko chciałem, aby była w tych miejscach, w których powinna być. Zdawałem sobie sprawę z tego, że jeżeli resztki fugi zostaną mi w tych rowkach, w tych wzorach na tych płytkach, to potem będzie je bardzo ciężko i trudno usunąć. Mimo tych starań i tak, i tak trzeba było dokładnie i długo czyścić te płytki z resztek fugi. Tak wyglądała nasza kuchnia kiedyś, na samym początku, a tak wygląda teraz. I wjeżdżamy do kuchni. Tutaj proszę zwróćcie uwagę, płytki są jeszcze na tej tylnej ściance. Potem tutaj nad okapem też są położone. Tutaj za zlewem. O, i to jest to miejsce, na które należy zwrócić szczególną uwagę. Tutaj znowu, tutaj znowu. I w kółko, w kółko. O, proszę zwrócić uwagę, tutaj jaka jest przestrzeń. I jaka tutaj jest przestrzeń. Tutaj gniazdko by się co prawda zmieściło, ale już kabel i wtyczka nie. Więc musiałem przełożyć za lodówkę to gniazdko elektryczne. Tak to wygląda teraz.